Co jest? Świat nie potrzebuje bohaterów. Potrzebuje zawodowca.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Jesteś moim nowym nauczycielem? No, no. Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Muszę wiedzieć, ile jesteś wart.
Mhm. No te gacie to ma... Muszę mu wymienić te spodnie, bo to jest jakaś masakra. On w nich wygląda <laughs> jak w za dużych majtkach. Ktoś mi już na to nawet zwraca uwagę. Ja wiem o tym. Dobra, walczymy. Dobra. Ale nie możemy jej przecież za bardzo uszkodzić, tak? Tylko czekaj. Aha, bo tu mam czerwony pasek, to jest jakiś przestrach czy co?
Walcz, a nie popisuj się!
A, nie trafiłaś. O.
Szybki jesteś.
No.
A niech to.
Co już?
Dobra walka. Jesteś znacznie lepszy niż ten poprzedni.
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
Hmm. Przecież sama wymyśliłaś tego instruktora szermierki. Bez jaj. Powiem jej tak.
Jestem Wiedźminem. Szukam...
Wiedźminem! Wspaniale! Zawsze chciałam poznać Wiedźmina. To takie ekscytujące.
Żądna przygód. Kobieto, sprawę mam.
Niezmiernie, ale pozwól, że pogadamy o tym kiedy indziej. Przyszedłem zapytać o twojego nauczyciela retoryki, Jaskra.
<laughs> Nauczyciela retoryki? <laughs> Dobre sobie. Retoryki to on miał nas uczyć, ale zamiast tego grał, śpiewał i wyobrażał sobie nie wiadomo co.
Ale jednak łączyła cię z nim jakaś relacja.
Jeśli relacją nazywasz to, że się za mną uganiał, to... to i tak nic nas nie łączyło. Moja siostra zabawiła się kosztem nas obojga. No, dość tego gadania. Stawaj, rewanż!
Aha. Ty strasznie chyba lubisz obrywać w łeb, mam wrażenie, wiesz?
Orientuj się. Fajnie.
Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz.
Tak? Ale cały czas po łbie dostajesz.
Szybki jesteś.
No pewnie. Przecież jestem Wiedźminem, kobieto. Weź się trochę ogarnij.
Walcz, a nie popisuj się!
No, uciekaj, Geralt. <laughs> Coś mi się zblokował. No tutaj chodzi ba- bardziej o to, żebyście wy tak sobie popatrzyli na taki pokaz, wiecie, walki, bo to jest zabawa w sumie, nie?
Na co ci miasto?
Teraz przecież nie mamy jej zabić.
Może i nie jesteś instruktorem, ale mógłbyś nim zostać. Udzielisz mi kilku lekcji?
Eee, no dobra, w sumie.
Nie sposób odmówić, gdy dama nalega.
Może będzie jakieś zadanie z tym związane.
O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki?
Okej.
Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna Faratre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Aha.
Zaraz, zaraz, to znaczy, że Jaskier was pomylił?
No, zdarzało mu się, ale wtedy Roza szybko przywoływała go do porządku. Zamknij na moment swoją złośliwą buzię, siostrzyczko, i pozwól mi wyjaśnić. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda. Rozo, miałam najlepsze intencje. Chciałam ci pomóc zrobić pierwszy krok. Widziałam, jak się rumieniłaś, kiedy recytował swoje pieśni. Zaraz ci tren wyrecytuję, jeśli natychmiast nie przestaniesz.
Spokojnie, żaden poeta nie jest wart tego, żeby siostry skakały sobie do oczu.
Szczególnie tak marny.
Chcę tylko wiedzieć, czy któraś z was widziała się ostatnio z Jaskrem.
Może Edna, bo ja na pewno nie. Siostrzyczko, nie ważyłabym się umawiać z kimś, do kogo pałasz skrytym uczuciem. Jak miałabym pałać uczuciem do kogoś, kto cały czas wygłasza peany na temat talentu innej? Jeszcze nie zwariowałam.
Czy Jaskier zachowywał się ostatnio jakoś inaczej? Nie zauważyłyście niczego dziwnego?
Hmm, czy ja wiem? Raczej nie. Daj spokój, Geralt. Ona jest tak zakochana, że nie zauważyłaby, gdyby zmienił się w wilkołaka. Edno! No co? Nie mów, że jego lekcje były konwencjonalne. Nie pamiętasz, jak nas wziął na cmentarz?
Lekcje retoryki na cmentarzu? Nawet jak na Jaskra to dość dziwne.
Chciał, żebyśmy odwiedziły groby oksenfurckich profesorów, a skończyło się na tym, że wypytywał o margrabiego Henkela.
Kto to?
Stary, zdziwaczały grzyb. Zmarł niedawno. Za młodu był ponoć hojnym mecenasem sztuki.
Założę się, że polityka nie ma dla was żadnych tajemnic.
Orientujemy się w tym i tamtym. A co konkretnie cię interesuje?
No, popytajmy.
Ciekaw jestem, jak potoczą się losy wojny.
Tatko mówi, że wszystko zależy od Radowida i tego, kto pierwszy zajmie Novigrad.
A co ma do tego Novigrad? Przecież to wolne miasto. Nigdy nie mieszało się w konflikty zbrojne.
Och, to akurat wie każde dziecko. Novigrad ma największą flotę na świecie. I powiadają, że za to, co jest w miejskim skarbcu, można uzbroić ze dwie armie.
Hmm. No, w sumie.
Cesarz konsekwentnie prze na północ. Na dworze pewnie euforia.
Wśród jego zauszników pewnie tak, ale tatko mówi, że to już długo nie potrwa.
Jak to?
Tatko mówi, że wojna przeszkadza w handlu i że wszyscy mają dość finansowania zachcianek cesarza.
Strasznie wychuchane te córeczki tatusia.
Wracając do tematu. O kim mówił Jaskier? Wiecie o niej coś więcej?
To chyba jakaś poetka czy trubadurka. Oczywiście bardzo zdolna i niezwykle utalentowana. Zresztą kto go tam wie, mógł to wszystko zmyślić, żeby wzbudzić naszą zazdrość. Śpiewaczyna. Chyba skutecznie, bo od razu cała się zapaliłaś. Palę się do tego, żeby dać ci w nos, Markulo.
Wspaniale się rozmawia, ale muszę wracać do swoich spraw.
Miło mi było poznać. Zapraszamy częściej. To jak będzie z naszymi lekcjami?
Potrafisz być bardzo przekonująca, pani. Gdzie i kiedy mam się stawić?
To może jutro, o tej samej porze.
Jesteśmy umówieni.
Do zobaczenia, mistrzu.
Wszystko się zobaczy. Nie wiem, czy przyjdziemy, czy pojedziemy na tę lekcję. Chyba pojedziemy, zobaczymy, co takiego, jakie zadanie może nam tutaj jeszcze przygotowali twórcy związane z, te, z tą dziewczyną, bo na pewno coś, coś będzie. O! Jest jakaś skrzyneczka.
Keswex!
Peswex. Dobra, tutaj jest przeszukane. O, mogę wejść. O, teraz już mogę. Wcześniej nie byłem w stanie tego zrobić.
Wredna blać męża mi chce zbałamucić.
Oj, tam nie narzekaj, nie ty pierwsza i nie ostatnia. Taka poszkodowana. Tutaj zaklinacz koni, jeśli was interesuje.
O, następna książeczka, ta, która wie. To już było ta, która wie. Jestem tego pewny. O kurde. No jak tu odpuścić, patrzcie. Ty, na górę można. Jaki fajne. Podnieś. Ej, super. Jabłuszko, świecznik. Bardzo fajnie, bardzo. O, dobre. Zaklinacz koni był przed chwilą nawet. Czasami się powtarzają te książki, ale to nie szkodzi. No tego to chyba nie było. Jeśli was to oczywiście interesuje, bardzo serdecznie zapraszam do czytania. Jak zawsze namawiam, bo to ciekawe. Tutaj nie ma nic, kompletnie niczego tutaj nie znajdę. Mogę ze spokojnym
Patrzcie, patrzcie!
sercem, ale wiecie co, jeszcze się tylko upewnię,
Widziałeś tych biedaków, co z Velen uciekli?
że tutaj już byłem. O! Widzicie? Tutaj też przecież próbowałem wejść. Kurde, chciałem już opuszczać to miejsce. No zobacz. Rody północy. Kurde, o, to ciekawe. To może być dobre. Dobra, to mamy załatwione.
Tego wszystkiego.
Tutaj byłem, o ile się nie mylę. Tutaj byłem. Ja jeszcze sobie tutaj polatam kawałek, zobaczę. Może się coś przyda. My widzimy się u Marabelli. Ja nie mogę z wami walczyć, bo wy macie dwudziesty któryś poziom, chłopaki. To będzie bardzo długa i trudna walka, a ja nie mam na to ani ochoty, ani czasu. Dobra, trafiłem do tych kanałów.
Coś tu jest. Powinienem użyć oka.
Oż ty w mordę.
Czekajcie, chwila, moment. Z deszczu pod rynnę wpadłem. Coś takiego powinno pomóc. Kurde, patrz. Oni czegoś muszą pilnować. No nie ma bata. Dobra, udało się. Kurde, zupełnym, kochani, przypadkiem. Zobaczcie, no przecież ja w ogóle nie miałem się tutaj znaleźć. Kompletnie. Widzicie? Tak, to właśnie jest. Nie, to jest to wyjście, a ja bym potrzebował... Kurde, patrz. O kurde, czekaj. Dobra, to się udało. Dobra, dawaj, dawaj. Napełniaj mnie życiem i lecimy z tym koksem. Dobra. Udało się. Uff. Bo powiem, nie było tak wcale już ciekawie. Czego tutaj pilnujecie? Patrz. Teraz będę, kurde, z wami zwiedzał kanały, których kompletnie nie planowałem zwiedzać. Ale czekaj. Tutaj mnie wcześniej prowadziło, no właśnie. To mi się przyda. Słuchajcie, ja tam dalej na razie nie idę, bo, bo nie chcę tutaj wykonywać teraz misji, które nie są związane Patrz na to! Widziałeś? A, to tego broniliście. Paski. E, to tak powiem. No nie, li liczyłem na coś innego. Hmm, ciekawe. Ciekawe. Słuchajcie, ja spróbuję się stąd wydostać. Mamy zupełnie przecież inną misję. No powiem tak, wydostanie się stąd, no zaraz zobaczmy tędy. Ty, na razie poszło. Poszło, wyszło, przeszło. Możliwe, że uda mi się przez tą chatku.
Każdy tylko ja, mnie.
Okej, dobra.
Pozdrawiam.
Żołnierze mi chyba wybaczyli. Widzimy się, moi drodzy, koło Marabelli. Do tej Moli właśnie, do której mieliśmy w sumie lecieć.
Przepraszam, szukam Marabelli.
Marabel, aha, nie, to Marabella, przepraszam.
To ja. Proszę zaczekać na zewnątrz. Prowadzę lekcję.
Zaczekam.
To nie potrwa długo. Otóż dzisiaj nie przyjdzie.
Czemu?
Dobra, może wejdziemy.
Koniec na dzisiaj.
Siwe włosy jak moja babcia.
Zabierzcie swoje rzeczy i do domów. Do widzenia!
Czy to mi się uda wszystko
Ciekawe, czy szczurołap wyzdrowieje. Pewnie nie.
podnieść? Patrzcie, ile tutaj rzeczy jest.
Skąd wiesz? Mama mówi, że jak biedaka kaszel
Tam ona niech sobie te lekcje podokończa. Zobaczmy. Bardzo ciekawe. Okej.
A mój tatko jest łowcą czarownic i tropi wiedźmy.
No to się nie chwal. Ballady. Przeczytajmy.
Jesteś czarownikiem?
Pamiętnik połykacza płomieni. Nie, to chciałem, to chciałem. O, to się powiela czasami, kurde. Ale to nie szkodzi. Naprawdę. Dobra, to mamy załatwione. Czemu ty się świecisz jeszcze? Jak ciebie jeszcze zdobyć można? Przecież ja już chyba brałem. Nie wiem, czemu ty się świecisz, jakiś błąd.
A mój tatko jest łowcą czarownic i trop.
Możemy porozmawiać?
Słucham, o co chodzi?
Wiem, że widziałaś się niedawno z Jaskrem.
No tak, to było najnudniejsze popołudnie mojego życia.
Czytał ci swoje wiersze?
O kurde.
Nie, oglądaliśmy atlas grzybów.
Hmm, może. Wiesz co, nawet nie próbuję zgadywać, co mu chodziło po głowie.
Interesowały go pleśnie. W momencie, kiedy zdjął rękę z mojego kolana i położył ją na rycinie pędzlaka, zrozumiałam, że nasz związek nie ma przyszłości.
Widywałaś Jaskra po tej przygodzie z grzybami?
Nie, nawet pomyślałam o tym, żeby dać mu jeszcze jedną szansę. Bo w gruncie rzeczy on ma złote serce, tylko potrzeba mu więcej dyscypliny. Ale już nie wrócił, więc pomyślałam sobie, że jak nie, to nie.
Dzięki za pomoc. Bywaj.
A mój tatko jest łowcą czarownic i tropi wiedźmy. Jak tatuś zobaczy, że z tobą rozmawiam, to się zdenerwuje.
O kurde.
Mój wujcio to jest cyrkiem, bo umie
Naprawdę. Niektórych dzieciaków to mi trochę szkoda. Lecimy, słuchajcie, do Molly.
Siedzi wiedźmak na cmentarzu, trzyma
Ona urzęduje tutaj. Kurde, i tam jakoś dookoła oni chcą, żebym leciał. Dobra, widzimy się koło samej, koło samej Molly.
załamany. Dostał w brzuch, zjawa w krzyk, wiedźmak znikł.
Ach, ależ to była ślicznotka.
Dobra, słuchajcie. Dochodzę do tej Molly. Zobaczymy, co tutaj udaje nam się zdziałać, bo tu widzę jakaś straż. Znowu. Znowu kłopoty.
To willa baronowej Lavalette?
A co cię to obchodzi? Pani nie zadaje się z byle kim.
Za wysokie progi, wiem. Dlatego przyszedłem do jej pokojówki, Molly.
Nie zawracaj głowy. Baronowa właśnie wyjeżdża. Zejdź z drogi.
Geralt z Rivi pod moim domem. To nie może być przypadek.
Witaj, baronowo. Witaj, generale. Masz rację, to nie jest przypadek.
Nie sposób pomylić się z nikim innym, ale żeby etykiecie stało się zadość, Maria Luiza Lavalette.
O, generał cesarskiej armii zna Wiedźmina. A to niespodzianka. Ciekawe.
E, powiem, że przelotnie.
Tak, mieliśmy okazję.
Ha, i to jaką? Wyobraź sobie, Luizo, że sam cesarz zażyczył sobie pomówić z Wiedźminem. Wtedy właśnie mieliśmy okazję się poznać.
Hmm, więc Geralt z Rivii pracuje teraz dla cesarza Emhyra. Bardzo interesujące. Czyżby Far Emreis zapragnął oczyścić Novigrad z potworów?
Szukam dziewczyny o imieniu Molly, podobno tu pracuje.
To moja pokojówka. W tej chwili jest u mojej przyjaciółki Patrycji Wegelbud.
A może Geralt wybierze się z nami? Spotka Molly na wyścigach.
Co o tym sądzisz, Wiedźminie? Masz ochotę zakosztować wielkomiejskich rozrywek?
Dobra, polecimy z nimi.
Cóż, jeśli jest tam Molly...
No to w drogę.
Ładne jest to miasto. Zobaczcie tylko. Dobra, chyba jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu.
Ach, mój ojciec miał podobną rezydencję w Brugge. Jeździłam tam jako mała dziewczynka.
Chodźmy zobaczyć konie. Lubisz konie, Geralt?
Chyba tak. Wszystkie nazywam Płotka.
Ta siwa to Cantarella, klacz po Cahirze, czempionie z Wole.
Siwy to ładny kolor, również dla koni.
Ten kary to mój faworyt, Nemrod, czystej krwi Nilfgaardczyk.
Aż dziwne, że ci nie zasalutował, generale. A ten kasztan i gniady?
Kasztan to grom, pełnokrwisty Redańczyk, waleczny, ale jak dla mnie zbyt narowisty, trudny w prowadzeniu. A tamten gniadosz pochodzi z Zerrikanii. Lord de Volte kupił go niedawno, niewiele o nim wiem, choć zerrikańskie konie są bardzo wytrzymałe. Nazywa się Rupert.
Czy Molly jest koniem?
Słucham?
Mimo wszystko przyszedłem tu dla niej.
Cierpliwości, zaraz powinna tu być. Wydałam Molly polecenie, żeby dołączyła do nas, jak tylko uwinie się z pracą. To na pewno nie potrwa długo.
To zależy, co kazałaś jej zrobić, pani. Ale nie mam wyjścia, poczekam. Znasz się na koniach, co?
Zna się to mało powiedziane, to prawdziwy ekspert.
Konie są dużo bardziej szczere niż ludzie. Ciekaw jestem, jak sobie radzisz w siodle, Wiedźminie.
Staram się z niego nie spadać.
A co byś powiedział na mały wyścig?
Nie po to tu jestem.
Wiedźminie, nie pozwalaj się prosić. Jeśli wygrasz, dostaniesz moje najlepsze siodło. Wykonane w stolicy Nilfgaardu z pięknie wyprawionej skóry.
Hmm, brzmi zachęcająco. No dobra, pościgajmy się.
Dlaczego nie? Zobaczę, czy jeździsz na koniach równie dobrze, jak się na nich znasz.
Dobrze powiedziane. Którego rumaka wybierasz, Wiedźminie?
Wezmę tego Ruperta, zobaczymy.
Słyszałem kiedyś o zerrikańskich koniach. Pojadę na Gniadoszu.
Nie dosiądę żadnego rumaka, ale postawię na zwycięzcę. Moim zdaniem wygra Nemrod.
W takim razie ja dosiądę Cantarelli. Nie ma co zwlekać. Zaczynajmy!
Dobra, lecimy.
Uwielbiam ten pęd wichru. Hej!
No dawaj. Kurde, trochę mi się konik zblokował, nie wiem czemu. Co tutaj poszło nie tak.
Dalej, Wiedźminie! Pokaż, na co cię stać!
No, pokażę, na co mnie stać, zaraz zobaczymy. Tutaj muszę...
Nie oszczędzaj rumaka!
Właśnie muszę. Bo nie wiem, jak to jest daleko, a chciałbym tam jednak dojechać i wygrać.
Dalej, Wiedźminie! Pokaż, na co cię stać!
O, znaleźliśmy obóz. No dobra. Wyścig jest taki, powiem wam, fajny, ekscytujący, bym powiedział.
Uwielbiam ten pęd wichru!
Na finish. O! Kurde, myślałem, że mnie wyprzedzi.
Co za emocje! Piękne zwycięstwo!
No.
Dziękuję.
Jak na człowieka, dla którego każdy koń to płotka, radzisz sobie w siodle znakomicie. Gratuluję. Należy do ciebie.
A teraz czy mógłbym porozmawiać z twoją pokojówką, pani?
No tak, Molly, przecież po to tu przyjechałeś. Molly to tamta postawna dziewczyna.
Rozmów się z nią, a jak będziesz chciał wracać z nami do Nowigradu, chętnie cię podwieziemy.
O!
Nic nie boli tak jak życie.
Nie mam pojęcia, czemu mi tak y, pomagają. Słuchajcie, rozmowę z Molly odbędziemy w następnym odcinku. Dziękuję wam, y, że byliście, dzięki, że mi towarzyszycie. Dzięki za, za subskrypcję, dziękuję za łapki, dziękuję za wsparcie i trzymajcie się do następnego. Ja już tutaj na was czekam.